To blisko polityki, blisko świata. Ja Maria Górska, dziennikarka ukraińskiej telewizji Espreso, redaktorka naczelna portalu Sestry.eu. Rozmawiamy z Pawłem Kowalem, przewodniczącym Komisji do Spraw Zagranicznych Polskiego Sejmu i przewodniczącym Rady do Spraw Współpracy z Ukrainą. Witam.
Dzień dobry.
Zaczniemy jak zawsze z najbardziej gorących wiadomości. Czego oczekujemy od przyszłego tygodnia, 25 czerwca Unia Europejska otworzy negocjacje akcesyjne z Ukrainą. Jest pan politykiem aktywnym w dialogu polsko-ukraińskim od dziesięcioleć, od wczesnych 90. powiedziałabym. Był pan na ukraińskich Majdanach, na froncie. Co to wydarzenie znaczy dla pana osobiście i jak pan widzi go jak historyk na timeline'ie losu Ukrainy?
Znaczy, historia faktycznie zaczyna się dziać na naszych oczach. Jeszcze raz widzimy historię, jak się dzieje, dlatego że faktycznie uświadomiła mi pani teraz, że przecież o to chodziło w rewolucji pomarańczowej, o to chodziło w rewolucji godności, o to chodziło na Majdanie, o to chodziło w gruncie rzeczy jeszcze w rewolucji na granicie, czyli całe ostatnie 30-40 lat historii Ukrainy były o tym, że tym portem dla Ukrainy jest Unia Europejska, Europa, wspólnota europejska. Wtedy jeszcze na początku nie nazywała się Unią Europejską, ale było jasne, że Ukraina nie jest częścią Związku Sowieckiego, nie jest byłym państwem sowieckim, tylko jest państwem europejskim. I teraz to się dzieje, czyli Ukraina wchodzi w okres negocjacji. Te negocjacje, mam nadzieję, będą krótsze niż w przypadku innych państw, dlatego że Ukraina częściowo jest już w Unii Europejskiej. Proszę zwrócić uwagę, że przecież po pierwsze Ukraina podpisała umowę stowarzyszeniową, czyli jest członkiem stowarzyszonym. I to nie jest takie puste, bo to oznacza, że na przykład w sprawach handlowych jesteśmy Unia i Ukraina no już prawie jak, to jest jak członkostwo. Do tego jeszcze specjalne regulacje, które wiążą się z wojną. To też doprowadziło do tego, że Ukraina dostała dostęp do wolnego rynku i w wielu sprawach także europejskie państwa, państwa Unii Europejskiej mogą handlować na Ukrainie, tak jakby Ukraina była w Unii. Więc Ukraina w dużym stopniu jest już w Unii. Ale tutaj chodzi też o tę część polityczną. W sensie politycznym te negocjacje jeszcze są przed nami, w sensie prawnym są przed nami. To na pewno będzie kilka lat, myślę, że około 4, 5 minimum, a może 6, 7 lat negocjacji. Ukraina jest dużym państwem i dlatego te negocjacje siłą rzeczy tak czy owak będą trwały.
Ukraina i Komisja Europejska przedłużyły w tym tygodniu bezwizowy transport o rok z możliwością automatycznego przedłużenia do końca 2025 roku.
Україна та Євросоюз продовжили дію угоди про лібералізацію вантажних перевезень ще на один рік із можливістю пролонгації.
Jak to wpłynie na polsko-ukraińskie relacje i czy będą nowe blokady?
Як це вплине на польсько-українські відносини і чи будуть нові блокади?
Ja już o tych blokadach chętnie mówię, dla mnie jest sprawa jasna. Będą różne blokady w naszej części Europy, bo w ogóle w Unii Europejskiej jest tak, że jak Ukraina już będzie w Unii Europejskiej, to na pewno wtedy ukraińscy rolnicy, i tego życzę Ukraińcom, żeby jak najszybciej byli w Unii Europejskiej, ale też będzie tak, że ukraińscy rolnicy na przykład, czy producenci różnych towarów będą protestowali przeciwko przywożeniu tych towarów z zewnątrz Unii. Wtedy Ukraina już będzie w Unii, koszty produkcji w Unii Europejskiej są zawsze wyższe, więc siłą rzeczy też będzie chroniła swój rynek. Czy będą w Polsce jakieś protesty? Na pewno będą jakieś protesty, tak na tym polega życie w Unii Europejskiej. Rząd jest od tego, żeby te protesty rozładowywać, żeby tam, gdzie są jakieś na przykład sfery niezadowolenia, gdzie są jakieś straty, gdzie jakaś grupa producentów może dużo stracić, jest na to wypracowanych mnóstwo mechanizmów w Unii Europejskiej. Jestem zwolennikiem, żeby nie robić z tego, żeby to rozwiązywać praktycznie, pragmatycznie, nie robić z tego sensacji. Myślę, że do końca negocjacji, to jest najważniejsze, do końca negocjacji unijnych Ukraina będzie już korzystała tak naprawdę z dostępu do rynku, będzie korzystała z ruchu bezwizowego, to wszystko będzie już działało, więc te negocjacje nie będą się toczyły w taki sposób, że czy jutro będziemy mieli dostęp do rynku. Nie, pewne rzeczy już się wydarzyły i myślę, że w jakimś stopniu mniejszym lub większym będą już działały. Chodzi o to, żeby być w pełni w Unii, więc te negocjacje będą przede wszystkim o tym, żeby Ukraina miała już dostosowane całość prawa do prawa europejskiego, żeby była częścią już takiego jednego systemu prawnego w Unii, że jeżeli na przykład ukraiński przedsiębiorca coś inwestuje w Hiszpanii czy w Portugalii, to jest traktowany już tak jak obywatel tamtego kraju i w drugą stronę, jeśli Portugalczyk, Hiszpan, Polak ma biznesy na Ukrainie, to ma możliwości funkcjonować tak, jakby po prostu robił to u siebie. Na tym polega Unia Europejska. A do tego no, chciałbym jak najszybciej zobaczyć ukraińskich polityków w Parlamencie Europejskim, w Komisji Europejskiej, we wszystkich instytucjach europejskich, które zarządzają tym ogromnym mechanizmem, ale bardzo przydatnym dla każdego obywatela mechanizmem, jakim jest Unia Europejska.
Już za chwilę więcej europejskich i ukraińskich wiadomości, prognoz, analityki, NATO, Patrioty, a na razie jest pan w trakcie delegacji w Ukrainie. Jest to kolejna taka delegacja czasu wojennego. Jakie główne rezultaty i wrażenia od tego pana wyjazdu?
Na pewno ważne są polityczne rozmowy. Ja mam taką zasadę, że kiedy jestem na Ukrainie, w Kijowie, oprócz tych rozmów właśnie, które są w Kijowie, staram się gdzieś pojechać, spotkać nowych ludzi, zobaczyć na własne oczy, jak wygląda sytuacja związana z wojną. Z mojego punktu widzenia tym razem to był Charków. Pojechałem do Charkowa, mimo tego, że wszyscy odradzali, bo mówią, że jest niebezpiecznie. Chciałem zobaczyć, jak funkcjonuje Charków w tym ogromnym napięciu ze strony Rosjan, którzy starają się za wszelką cenę, starali się podejść pod miasto i wystraszyć mieszkańców Charkowa. I powiem, Charków robi ogromne, pozytywne wrażenie. Ci z Państwa z Charkowa, którzy nas słuchają, chciałbym im powiedzieć, że wyjechałem z Charkowa zbudowany, jak to miasto działa, funkcjonuje mimo tego napięcia. Spotkałem mnóstwo ludzi, którzy wyjechali z okolic spod Charkowa i przyjechali do Charkowa, do akademików. Chciałem zobaczyć, jakie mają tam warunki, też przedstawić na różnych forach europejskich. My mamy takie swoje fora wewnątrz Unii Europejskiej, gdzie koordynujemy nasze działania, przedstawić z pierwszej ręki polską informację przygotowaną przez nas, przez Radę do Spraw Współpracy z Ukrainą, jak wygląda los tych obywateli Ukrainy, którzy musieli wyjechać przykładowo spod Kupiańska i dzisiaj mieszkają w Charkowie. Super, że ich mogłem wczoraj odwiedzić, wspaniale, że spotkałem się wczoraj i porozmawiałem z weteranami, którzy mieszkają w Charkowie. Jestem pod wrażeniem władz Charkowa, które radzą sobie w tym bardzo trudnym okresie, świetnie zarządzając miastem, no jednak wielkim europejskim miastem, które codziennie jest narażone na ataki Rosjan, na ataki rakietowe. I pierwszy wniosek jest chyba jednak taki, dla tych, którzy się zastanawiają, o co chodzi z tym, że Ukrainie trzeba dostarczyć możliwości ochrony wielkich miast, trzeba dostarczyć możliwości ochrony chłopaków i dziewcząt na linii frontu, trzeba zabezpieczyć Ukrainę, to widać wyraźnie na przykładzie Charkowa. Charków nie będzie się rozwijał, nie będzie się zmieniał, jeżeli nie będzie miał tego bezpieczeństwa, poczucia elementarnego bezpieczeństwa. Tam widać to najlepiej, jak to dzisiaj jest istotne. Ludzie są silni, ludzie trwają, ale potrzebują tego wsparcia.
Rząd Stanów Zjednoczonych zamraża wszystkie otwarte zamówienia na systemy obrony powietrznej Patriot i rakiety przechwytujące do czasu, gdy Ukraina będzie miała wystarczającą ilość tych systemów obrony powietrznej do obrony przed rosyjskimi atakami powietrznymi. Więc czy uda się zamknąć niebo nad Ukrainą, zwłaszcza nad Charkowem i innymi wielkimi miastami?
To jest celem, to widać dzisiaj, że jest celem. Kiedy 2 lata temu o tym rozmawialiśmy, wszyscy mówili, to jest niemożliwe technicznie. Jeżeli wielkie miasta będą ochronione, jeżeli będzie możliwość używania, to już jest bardzo blisko. Ukraińska armia, przecież to nie jest żadną tajemnicą, niebawem dostaje także samoloty bojowe, niebawem także dodatkowe możliwości rażenia celów po stronie rosyjskiej. Te wszystkie trzy elementy zadziałają, czyli ochrona wielkich miast. Byliśmy niedawno na konferencji w Berlinie, rozmowy o inwestycjach. Ja się pytam, jak mają wyglądać inwestycje, jeżeli inwestorzy nie czują się bezpieczni, przyjeżdżając do Charkowa, Kijowa czy Odessy. Oczywiście, że Kijów jest broniony w sposób specjalny, ale także to nigdy nie jest na 100%, czyli to elementarne bezpieczeństwo musi być zapewnione na kilku poziomach. Ochrona miast przed rakietami, Lotnictwo w rękach strony ukraińskiej, tak żeby można było efektywnie zagrozić różnym celom rosyjskim, ochrona i artyleria na linii frontu, dodatkowo możliwości atakowania strategicznych celów rosyjskich po stronie rosyjskiej. To da zupełnie nową sytuację strategiczną dla Ukrainy i to jest dzisiaj realnym celem. I te rzeczy, o których mówi Pani, czyli decyzje strony amerykańskiej, bo to w dużym stopniu ta technologia jest w rękach amerykańskich, one nas do tego przybliżają.
No i trochę o liczbach. Widzimy, że koalicja NATO złożyła w styczniu zamówienie na 1000 rakiet Patriot. Na przykład Polska należy do europejskich krajów, które mają otwarte zamówienia na Patrioty, które jeszcze nie zostali dostarczone. I porównując liczby stanem na styczeń bieżącego roku, Rosja, atakując Ukrainę, zastosowała około 8 tysięcy rakiet, więc na ten moment pewnie już około 10 tysięcy. Skąd wziąć tyle rakiet do systemu Patriot?
A przede wszystkim to jest już takie szczegółowe zagadnienie dla ekspertów. Nie chcę się w te sprawy za bardzo zagłębiać, jeśli nie potrafię tego szczegółowo wyjaśnić, ale myślę, że podstawowa informacja jest jedna. Te rakiety rosyjskie nie są tak skuteczne i to widać dzisiaj na polu walki, jak ochrona na przykład systemu Patriot. Także trzeba się skupić na tym, żeby zbudować tę ochronę skutecznie w ciągu najbliższego roku, 2, 3 lat. O tym się dzisiaj mówi coraz częściej na Zachodzie. Wiadomo, że Rosjanie mają pewne przewagi, ale dzisiaj też jest jasne, bo patrzymy na realne pole walki. Na tym polu walki nie widać tego, żeby Rosjanie byli w stanie, no na przykład przerwać linii frontu. Przecież myśmy rozmawiali dosłownie 2-3 miesiące temu o tym, że boimy się, że Rosjanie przerwą linię frontu. Tego się nie udało. Także czasami te liczby po prostu nie dają właściwego obrazu, jeśli je po prostu porównamy. Na to składa się dużo więcej różnych możliwości i Ukraina te możliwości ma albo musi mieć, tak jak powiedziałem. Ochrona miast, ochrona linii frontu, odpowiednia liczba, odpowiednia ilość amunicji, możliwości rażenia celów po stronie rosyjskiej. Tych warunków, jeżeli kilka się spełni, to zadziała.
Za chwilę o szczycie Unii, na którym dowiemy się główne imiona w przyszłym przywództwie europejskim, o współpracy Rosji i Korei i szczycie pokoju, głównych rezultatach. A na razie skupmy się na ważnym temacie przyszłego przywództwa NATO. Mark Rutte, ustępujący premier Holandii, zostanie nowym sekretarzem generalnym NATO, tak twierdzi Politico. Do wyboru nowego sekretarza generalnego dojdzie najpewniej na szczycie sojuszu w Waszyngtonie w pierwszej połowie lipca. Na ile to dobra wiadomość?
Mówimy tak, Jeżeli zostanie, ostatecznie to jeszcze nie zostało potwierdzone i na pewno wokół tego, jak wokół każdej sprawy będą do końca, wokół każdej sprawy personalnej do końca najczęściej toczą się jeszcze jakieś dyskusje, ale faktycznie Mark Rutte jest poważnym kandydatem. Jest to kandydat, który wśród przywódców zachodnich po 22 roku, po 24 lutego 22 roku należał do tych, którzy szybko zrozumieli, że nie ma już miejsca na zabawę. Więc scharakteryzowałbym go tak, jako człowieka, który rozumie problemy bezpieczeństwa Europy Środkowej. Nie zareagował oczywiście pierwszy po 24 lutego, ale przypomnijmy, że wtedy to tak naprawdę pierwsza zareagowała Polska, Litwa, Wielka Brytania, ta wąska grupa państw. Ale Rutte był wśród tych, którzy szybko przyłączyli się, a w niektórych sprawach, na przykład jeżeli chodzi o dostarczenie F-16, należał do awangardy. Także myślę, że to strategicznie myślący polityk, bardzo sprawny politycznie. Ja go bardzo lubię za to, że jest skuteczny jako liberał. Jako liberalny centrowy polityk był w stanie przez długie lata utrzymywać władzę w Holandii i był w stanie robić to skutecznie, walcząc także z populistami. On należy do tego wąskiego grona polityków, którzy mają sposób także na populistów. To dzisiaj też odgrywa pewną rolę. Także z mojego punktu widzenia Rutte jako szef NATO będzie na pewno politykiem, który rozumie problemy bezpieczeństwa. Tutaj mówię o kontekście wojny rosyjsko-ukraińskiej, ale mówię także o kontekście ważnym dla mojego kraju, dla Polski, czyli rozbudowy wschodniej flanki NATO. Będzie też politykiem, przed którym stanie problem rozszerzenia NATO. Dzisiaj szansa na to, że decyzje w sprawie rozszerzenia zostaną jakieś istotne, że jakieś istotne decyzje w sprawie rozszerzenia zostaną ogłoszone podczas szczytu w Waszyngtonie za kilka tygodni, jest mała. Ale Rutte jako nowy sekretarz generalny będzie miał to na głowie i będzie za to odpowiadał. I to będzie jego najważniejsze zadanie, czyli Ukraina, ale także Mołdawia i mam nadzieję Gruzja na drodze do NATO. To jest oczekiwanie, które należy postawić przed nowym sekretarzem generalnym paktu.
Lubię, jak w tym programie rysujemy takie portrety liderów. Kiedyś tak rozmawialiśmy o portrecie Viktora Orbana. Na ile dobrze pan zna Marka Rutte jak człowieka, jakim on jest człowiekiem, jakie wrażenie na pana sprawił podczas osobistego kontaktu, jak lider, jak postać?
Ja nie znam go w taki sposób, żebym dużo z nim przegadał osobiście. Widziałem go na różnych spotkaniach, gdzie było więcej osób. Obserwowałem go od lat, głównie z tego punktu widzenia, że imponowało mi, jak w czasach populizmu jest w stanie w Holandii utrzymywać władzę i utrzymywać Holandię na sensownym ekonomicznie kursie, na liberalnym kursie i jak rozumie sprawy strategiczne na wschodzie, mimo tego, że Holandia jest położona w miejscu, gdzie powiedzmy sobie szczerze, te zagrożenia są znacznie mniejsze, więc ja go widzę jako takiego polityka, który potrafi czasami zmodyfikować swoje stanowisko, jako polityka, który potrafi czasami przyjąć argumenty. To było charakterystyczne przy kolejnych zmianach władzy w Holandii, kiedy on potrafił dostosować swoje poglądy także do swoich przeciwników. Oczywiście ktoś powie, to jest instrumentalne, bo chciał zabrać im ich zwolenników, ale z drugiej strony to też oznacza, że przyjmował pewne argumenty. I to będzie największe wyzwanie, bo on strategicznie musi przyjąć argumenty, że rozszerzenie NATO ma sens. Bo przecież my to z tego punktu widzenia musimy oceniać. My jako Polacy, ale także Ukraińcy z tego punktu widzenia powinni oceniać tę decyzję. Mam nadzieję, że ta stawka, która powinna być otwarta przed szczytem NATO, jeszcze będzie większa. To znaczy, że te zapewnienia dla Ukrainy będą jeszcze większe niż tylko powiedzenie, że kiedyś rozszerzenie. Chciałbym, z mojego punktu widzenia, żeby tych szczegółów było jak najwięcej. Rozmawiałem wczoraj po południu o tym z grupą weteranów w Charkowie. Widziałem ludzi, którzy oddali swoje życie w tej sprawie. Te emocjonalne argumenty, ale w rzeczywistości przecież bardzo faktyczne argumenty, bo mówimy tutaj o emocjach, ale mówimy też o tym, że ktoś realnie stracił bliskich, stracił życie, stracił nogę, stracił wzrok. Tak, to są takie skutki i w tej całej grze politycznej, w tej całej grze wojennej chodzi przecież o to, żeby był ten efekt. Tym efektem jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo dzisiaj oznacza rozszerzenie NATO i to jest zadanie dla Marka Rutte i chciałbym, żeby on to zrozumiał jako polityk zachodni. I liczę, że to zrozumie, bo patrzę, jak przy każdych wyborach, jak potrafił dostosować trochę swoje poglądy, zmienić je. Mam nadzieję, że tak będzie też w tej sprawie.
A ja przez cały czas myślałam, jakie wrażenie na mnie sprawił Mark Rutte, bo widziałam go osobiście blisko jeden raz na tej konferencji w Berlinie, która odbyła się niedawno, konferencja z odbudowy Ukrainy. I widziałam akurat, jak on komunikował z prezydentem Zelenskim. Sprawił na mnie wrażenie takiej otwartej, ekstrawertycznej postaci, bardzo optymistycznej. Jak pojawia się gdzieś, to od razu zajmuje dużo miejsca, głośno się śmieje i tak ściskał Zełenskiego, ściskał jego dłoń, mówił o tym, że wszystko razem zrobimy. Później jeszcze postawiłam mu kilka pytań jako dziennikarka i odpowiadając też przez cały czas się uśmiechał, mówił, że damy radę, wierzę w ukraińskie zwycięstwo, w wolną Europę. Także takie wrażenie na mnie sprawił.
Ja go też widziałem w sytuacjach, kiedy nie był w stanie do końca powiedzieć tego swojego stanowiska, bo przypominam sobie sytuację z ostatniej konferencji w Monachium, kiedy on mówił tak, jakbyśmy chcieli, żeby powiedział, ale kiedy dostał szczegółowe pytanie już o rozszerzenie NATO, to widziałem, jak się schował.
A jak pana zdaniem?
To jest oczywiście zrozumiałe, Pewnie chciał dostać głosy różnych członków NATO, tych, którzy są bardziej za i którzy są przeciw. Ja lubię politykom stawiać zadania, czyli dla mnie zadaniem Ruttego jest przygotować rozszerzenie i jeśli on dzisiaj chce stanąć na czele NATO, to nasz interes bezpieczeństwa tego wymaga.
No między innymi odchodząc ze swojego stanowiska już w ostatniej fazie, Jens Stoltenberg brzmi znacznie bardziej stanowczo w kwestii wejścia Ukrainy w NATO. I właśnie jak pana zdaniem, na ile w ogóle jest wpływowa i ważna postać sekretarza NATO? Przecież sekretarz sam nie podejmuje decyzji. Jak to wygląda?
A to jest
Na co on bezpośrednio wpływa?
jak w polityce, to znaczy sam oczywiście nie podejmuje decyzji i sekretarz generalny NATO może być sekretarzem, może być po prostu człowiekiem, który jest notariuszem decyzji innych. Ale na drugim końcu tej osi jest ktoś taki, no właśnie dostaje nagrodę we Wrocławiu Javier Solana, jak Javier Solana, który nagle swoją osobistą charyzmą, powiedziała pani tak fajnie o Ruttem, że jak gdzieś wchodzi, to zajmuje od razu dużo miejsca, nie dlatego, że jest gruby, tylko dlatego, że to chodzi o osobowość, o charyzmę i to w polityce przecież jest kluczowe, jak się buduje argumenty i on sobie wyrąbie więcej miejsca prawdopodobnie, niż tylko wynika z jego, bo formalna pozycja jest tak, jak pani powiedziała i oczywiście decydują państwa członkowskie i ten sekretarz generalny nie jest, można powiedzieć, o niczym nie decyduje. Ktoś przecież mógłby tak powiedzieć, też byłaby prawda, ale nie do końca. Jego osobowość, jego dotychczasowy dorobek. W przypadku Ruttego będzie grał rolę dotychczasowy dorobek, taka stabilna polityczna pozycja we własnym kraju, który pokazuje na to, że on potrafi, wskazuje na to, że potrafi nie tylko być skuteczny, ale też grać długodystansowo.
Jens Stoltenberg pracował na stanowisku szefa NATO przez 9 lat i 1 miesiąc. Jakie są główne jego osiągnięcia na tym stanowisku? Z czym odchodzi?
Z naszego punktu widzenia, ja lubię być w tych rozmowach bardziej politykiem niż politologiem, więc ja go żegnam i mam trochę wdzięczności, mam mu coś dobrego do powiedzenia, gdybym mu mówił pewnie. Ostatnio widzieliśmy się na kolacji w Monachium. Kolacja zresztą dotyczyła spraw bezpieczeństwa Ukrainy, dlatego że to był czas, kiedy w Ameryce ważyła się, to był taki moment podczas konferencji w Monachium, kiedy już wszyscy rozumieli, że w Ameryce jest problem z tym Supplementary Act, czyli z tymi pieniędzmi, które już dzisiaj są odblokowane, ale wtedy to była dość dramatyczna sytuacja i o tym rozmawialiśmy. Więc ja oceniam zachodnich polityków po tym, czy oni rozumieją, moim zdaniem, czy zdają sobie sprawę z naszych potrzeb bezpieczeństwa, które są dla nich dużo trudniejsze, bo oni przywykli żyć w takim przekonaniu, że my jesteśmy przewrażliwieni na punkcie Rosji.
I obserwujemy, jak politycy typu Rutte czy Stoltenberg uczą się, że to jest wszystko na poważnie, co się dzieje w naszej części świata. Z tego punktu widzenia Stoltenberg to jest polityk, który rozbudował wschodnią flankę NATO. Za jego czasów skończyła się opowieść o tym, że Polska, Czechy, Słowacja to są takie państwa natowskie, czy państwa bałtyckie, to są takie państwa natowskie, które co prawda należą do NATO, ale nie muszą, ale nie mogą do końca być członkami NATO, w sensie takim, że nie mają prawa do wszystkich możliwych instalacji wojennych. Dlatego, że poprzednicy Stoltenberga, i on na początku też, czuli się związani porozumieniami NATO-Rosja z okresu, kiedy NATO się rozszerzało. To były takie słynne, już trochę może zapomniane porozumienia, tak zwany akt stanowiący, 97 rok jeszcze, dość stara historia. Stoltenberg nie wycofał się z tego formalnie, ale faktycznie doprowadził do tego, że takie państwa jak Polska są dzisiaj w 100% w NATO. Dzisiaj nikt nie mówi, że jakieś wojska nie mogą stacjonować na terytorium Polski. Jeśli Polska tego potrzebuje, jeśli tego wymaga interes bezpieczeństwa, to dzisiaj to wszyscy uznają. Podobnie jeżeli chodzi o różnego rodzaju sprzęt wojskowy. Dzisiaj dla wszystkich jest jasne i Stoltenberg doprowadził do sytuacji, że dla wszystkich jest jasne, że jeśli tego wymaga interes bezpieczeństwa naszych państw, to stare rozmówki z Rosją jelcynowską już nie obowiązują.
Jednak przywódcą NATO jest teraz Jens Stoltenberg i ostatnie jego wypowiedzi, które stosowali się lipcowego szczytu NATO i Ukrainy, mówili o tym, że rozszerzamy się, ale bez dat i właśnie zbliżamy się z Ukrainą. To znaczy ani tak, ani nie. W lipcu, jak widzimy, sygnały mówią, że Ukraina nie dostanie tego bezpośrednio zaproszenia, ale pewne decyzje padną. Czego pan osobiście oczekuje konkretnie od lipca w Waszyngtonie?
Ja uważam, że powinno być mocniej powiedziane o rozszerzeniu i że to jest kwestia czasu. Czyli tak, jako polityk wiem, że liczy się czas. Liczy się czas w tym sensie, że pewne rzeczy dzisiaj powiedziane więcej ważą. Że jeśli dzisiaj powiemy Ukraińcom, tym chłopakom, dziewczynom na froncie, powiemy, Będziecie w NATO, to już jest blisko. Możemy wskazać datę, możemy wskazać dodatkowe etapy, które trzeba przejść, ale konkretne, żeby każdy wiedział, w jakim punkcie tego procesu jesteśmy. To jest oczywiście lepiej. Ale ja też wiem, że jeśli ktoś mówi dzisiaj, to jest możliwe, ale jeszcze nie podam daty, to trzeba go cisnąć i za pół roku poda datę. A jak nie za pół roku, to za rok. I po to jest polityka. Polityka jest też po to, żeby jeździć, gadać, naciskać, przedstawiać nowe argumenty, szukać dobrych argumentów, wykorzystywać słabe punkty przeciwnika. Dzisiaj to oznacza wykorzystywanie słabych punktów rosyjskich i to także jest część polityki.
Wspólne zadania dla ukraińskich i polskich dyplomatów, dla społeczeństwa obywatelskiego w całej Europie.
Bo ja w sumie nie opowiedziałem o tym, co robiłem w Kijowie, a to może warto dwa słowa, bo
Proszę kilka słów na zakończenie naszego programu, a o szczycie Unii już w następnym tygodniu.
poszedłem o Charkowie poszło, teraz Lwów jestem, ale był też Kijów, prawda? I Kijów był ważny, bo my właśnie o takich rzeczach rozmawiamy. Myślę, że jest jakieś nowe otwarcie w relacjach polsko-ukraińskich. W naszym programie powinniśmy o tym powiedzieć. Zresztą w tym tygodniu był taki jeden dzień, kiedy w Kijowie były jednocześnie delegacje marszałka Sejmu z Polski, moja i szersza delegacja ze mną Rady do spraw współpracy z Ukrainą. Oprócz tego był minister rozwoju, minister Paszyk i on z kolei otwierał wielkie forum polsko-ukraińskie gospodarcze wspólnie z wicepremier Wereszczuk i czwarte była jeszcze wizyta ministrów do spraw europejskich i o tym będziemy pewnie następnym razem mówili. Od nas był minister Szłapka, była też minister jego odpowiedniczka z Niemiec, potem pojechali wspólnie do Kiszyniowa. Także był taki dzień, kiedy cztery wysokie rangą delegacje zagraniczne spotykały się w Kijowie. Wszystkie miały bardzo dobry plan spotkań, to znaczy, że po prostu Kijów był takim ulem polsko-ukraińskim w tym tygodniu i to też pokazuje, bo to zawsze też pokazuje, że te relacje są teraz po tym takim, o czym też ciągle rozmawiamy, o tych blokadach, po tych problemach z początku roku, widać, że to wszystko odżyło. Miałem okazję rozmawiać i z panią wicepremier Wereszczuk, i z ministrem Kulebą, i z wiceministrem spraw zagranicznych, z ministrem i wiceministrami obrony. To jest, myślę, też sygnał, że w każdej z tych rozmów po prostu, bo my tam rozmawiamy tak, jak my sobie teraz rozmawiamy, to nie jest jakieś dyplomatyczne szumienie falbanami. Mówimy sobie, szczególnie lubię tutaj rozmowy z ministrem Sybichą, wiceministrem spraw zagranicznych, który mówi, słuchaj, tak po prostu, potrzebujemy teraz to, to razem zrobić, a potem zróbmy to, to razem. To są takie plany. To nie są takie dyplomatyczne rozmowy, jak czasem widzimy na filmach, to są bardzo konkretne plany, w których mówimy, w tym roku zaplanujmy jeszcze to, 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 dojdźmy do takiego punktu, Tu mamy takie problemy, rozwiążmy. Widzę też, że wicepremier Wereszczuk, że też ona ma taką w swoich rękach taką siłę dzisiaj, że rozumie na przykład, że w sprawach gospodarczych współpraca polsko-ukraińska będzie jednym z motorów w przyszłości, że było za dużo historii. Ja kocham historię, uważam, że sprawy historyczne trzeba poruszać i chętnie poruszam i także trudne tematy. Wiadomo, zbliża się rocznica Wołynia, ale wiem też, że potrzebni są politycy, którzy oprócz tego, że zajmują się historią i teraźniejszością, patrzą do przodu i tutaj z kolei Iryna Wereszczuk jest taką polityczką, która wie, że jeżeli teraz uruchomi na przykład wspólne inwestycje polsko-ukraińskie, to to będzie na przyszłość bardzo silna więź, silniejsza czasem niż różne krótkotrwałe nieporozumienia.
Dziękuję. Więcej o tym już w następnym tygodniu.
Dziękuję bardzo.
Paweł Kowal, Maria Górska, Blisko polityki, blisko świata, na Espreso, YouTube Pawła Kowala i na Sestry.
A i zapomniałem powiedzieć, jeszcze byłem, jeszcze zapomniałem powiedzieć. <laughs> Dzięki.
Jeszcze 30 sekund, proszę. Pan ma czas.
Nie, po prostu zapomniałem powiedzieć, bo relacjonowałem to, co się działo, a było jeszcze bardzo ciekawe spotkanie YES, Fundacji YES, czyli Arsenia Jaceniuka i Hrojsmana, byłych dwóch premierów, miałem okazję też zobaczyć, ale nawet nie chodzi o nich, tylko genialna rozmowa z młodzieżą w podziemiach hotelu. W podziemiach może się wydawać dziwne, w Polsce to trzeba wytłumaczyć, bo to wygląda jak taki specjalny pomysł, że ktoś robi spotkanie właśnie o sprawach europejskich, o rozszerzeniu Unii. Mówiliśmy na parkingu hotelowym. Pomyślałem, jaki fajny pomysł, jakie oryginalne, a po chwili zdałem sobie sprawę, Boże, przecież to jest dlatego, że to jest bezpieczniej.
Najczęściej wszystkie teraz ukraińskie wielkie spotkania takie dyplomatyczne odbywają się w takich bezpiecznych miejscach, parkingach, tak, i tak to wygląda. Trochę egzotycznie taka nasza jest realność codzienna, wojenna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za tą rozmowę i w następnym tygodniu dalej.
Dzięki.